Dzień dobry, witam Was serdecznie. Z uwagi na sytuację, jaką mamy w Polsce, dzisiaj będę prowadził rozmowę na moim kanale chyba w ten sposób. Nie no, żartowałem oczywiście. Nie będę prowadził w masce, ewentualnie tylko w czapce. Także witam Was serdecznie. Troszkę tak pół żartem, pół serio. Z uwagi na nasze warunki dziwne w Polsce, jakie mamy, niestety. Ale co poradzić. Słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać jedną ważną rzecz w moim filmie. Mianowicie, co sprawdzić podczas kupna w motocyklu. Gdzie zajrzeć, gdzie przystawić ucho, na co popatrzeć, na co zwrócić uwagę, żeby nie trafić na minę. A wiadomo, bardzo, bardzo dużo tych min jest u nas, także co, zapraszam Was serdecznie. Jedziemy po kolei z tym koksem. Słuchajcie, pierwsza ważna rzecz. Może zaczniemy sobie od silnika. Sprawdzamy sobie, oglądając nasz przyszły motocykl, silnik, w jakim stanie są dekle tutaj, z jednej, z drugiej strony. Obchodzimy ten motocykl 10, 15, 20 razy, tyle ile trzeba. Sprawdzamy sobie z drugiej strony wszystkie te, ewentualnie czy nie ma odbicia tutaj gdzieś od czegoś i tak dalej. Wszystkie dekle tutaj z prawej, z lewej strony. Wszystkie tutaj elementy na tym. Sprawdzamy sobie, czy nie ma żadnych wycieków z naszego silnika. Z silnika w motocyklu, który mamy zamiar kupić. Tutaj zaglądamy wszędzie, gdzie się tylko da. W każdą jedną szczelinę, w każdą jedną dziurkę. Wszędzie, wszędzie patrzymy. Sprawdzamy wszędzie. Patrzymy tutaj przy okazji na kolektory, czy są niepowgniatane, czy gdziekolwiek nie ma śladów jakichś uderzenia ewentualnie. Zaglądamy sobie tutaj w dziury, w każdą jedną dziurę, czy nie ma wycieków gdzieś tam na misie, pod misą, gdzieś na łączeniach silnika i tak dalej. Obchodzimy motocykl 10-15 razy, tak jak mówiłem, żeby wszędzie zajrzeć, w każdą jedną szparę. Sprawdzamy sobie z tej strony kolektory, sprawdzamy sobie tutaj te wszystkie ewentualne możliwe wycieki gdzieś, czy nie ma ich tutaj gdzieś. Sprawdzamy sobie tutaj na łączeniu, na każdym jednym łączeniu silnika, bo tutaj to motocykl to nie jest niestety samochód i każdy jeden wyciek, naprawa każdego jednego wycieku to naprawdę będzie bardzo kosztowna rzecz, a tego byśmy chyba nie chcieli, a szczególnie zaraz po zakupie naszego motocykla.
Oczywiście, jeżeli sprawdzimy sobie te wycieki, dotknijmy tego silnika, czy on nie jest ciepły, czy sprzedawca przed sprzedażą nie próbował go zagrzać, żeby on później lepiej nam odpalał ten silnik. Sprawdźmy tą obudowę, czy on nie powinna być ciepła, wiadomo, bo jeżeli ktoś zagrzał nam ten silnik, no to on później będzie już troszeczkę lepiej chodził, będzie ciszej chodził na ciepłym oleju i nie będzie możliwości sprawdzenia go tak dokładnie, jakbyśmy chcieli. Bardzo ważną rzeczą jest sprawdzić ten silnik i na zimnym, i na ciepłym silniku. Czyli odpalamy go na zimnym silniku, posłuchajmy, jak pracuje, posłuchajmy, czy nie ma jakichś niepokojących dźwięków, czy nie ma jakichś niepokojących stuków, czy nie dochodzą z tego silnika. Obchodzimy sobie z prawej, z lewej strony tego motocykla na odpalonym silniku. Posłuchajmy tutaj od strony rozrządu, z każdej zresztą strony, z prawej, z lewej, czy nie dochodzą jakieś niepokojące dźwięki, stuki i tak dalej z tego silnika. Zgaśmy ten silnik, jeżeli on się już zagrzeje. Po chwili spróbujmy go uruchomić jeszcze raz. Spotkałem się kilka razy w moim życiu z takim przypadkiem, że motocykl na zimnym odpalał idealnie, a jeżeli on już się zagrzał, przestał już tak ładnie odpalać. A powodem tego była niestety pęknięta tuleja w silniku, o czym sprzedawca nie poinformował i też bym się raz nadział właśnie, oglądając akurat wtedy R1. Także trzeba bardzo, bardzo uważać przy kupnie naszego motocykla, szczególnie dlatego, że wszystkie części do motocykli są bardzo drogie i kosztowne. Kolejną rzeczą, jaką możemy sprawdzić, to jest luz na główce ramy. Tutaj mamy główkę ramy, tutaj mamy śrubę do główki ramy, ale pokażę Wam może tutaj na tym motocyklu, będzie to wszystko łatwiej widać. Słuchajcie, sprawdzamy sobie luz na główce ramy, czyli wciskamy klamkę hamulca. Motocykl zdejmujemy ze stopki bocznej, siadamy na niego najlepiej i ruchami takimi do przodu naciskając, żeby te amortyzatory siadły, sprawdzamy, czy gdzieś tutaj w tej okolicy nie ma jakichś stuków, nie ma jakichś luzów niepokojących, no bo to wiadomo, znowu będą generowały się koszty automatycznie, jeżeli tu coś znowu będzie do naprawy. Także to jest też bardzo, bardzo ważna rzecz. Kolejną rzeczą, jaką musimy obejrzeć i też Wam tutaj pokażę na tym motocyklu, słuchajcie, wszystkie spawy. Oglądamy sobie dokładnie wszystkie te łączenia tutaj, w szczególności na główce ramy. Czasem zdarzało się, że gdzieś tutaj w tych miejscach, w okolicach główki ramy, zdarzało się, że ta rama była pęknięta, a to dlatego, że motocykl był stawiany na koło często. Częściej jeździł na jednym niż na dwóch kołach. Także przeglądamy sobie tutaj, sprawdzamy, nachylamy się w każdą jedną możliwą dziurkę, tutaj zaglądamy.
Oglądamy wszystkie te spawy tutaj dokładnie. Na główce ramy patrzymy. Zresztą na całej ramie najlepiej. Słuchajcie, druga ważna rzecz. Tutaj mamy takie odbojniki. Widać, widać. Te odbojniki tutaj na główce ramy. One muszą być w stanie naprawdę idealnym. Nie ma prawa tutaj być albo żeby nie było tego odbojnika, albo żeby on był zgnieciony, bo jeżeli tak jest, to oznacza tylko jedno, że nasz przyszły motocykl leżał na glebie i był przewrócony na którąś stronę. A tutaj ładnie widać, słuchajcie, nie ma prawa tutaj być widać żadnego tutaj odbicia, ani tutaj tego odbojnika. Jeżeli widać, to znaczy się, że coś było nie tak, że leżał na glebie nasz motocykl. Także no, trzeba bardzo, bardzo uważać, bo takiej zwykłej parkingówki na pewno nie będzie śladu na tych odbojnikach, ale od jakiegoś uderzenia i szlifa już takie coś może być. Kolejną sprawą sprawdzamy sobie wszystkie spasowania tutaj na plastikach. Wszystkie spasowania tutaj tej czachy, wszystkie spasowania, czy lampa dobrze pasuje, czy idealnie tutaj są te szpary między sobą, czy te plastiki nie są pourywane, te zaczepy, bo to wszystko później znowu będzie nam generowało koszty. To wszystko jest bardzo drogie. Te plastiki to są liczone w tysiącach, te boczki, czacha i tak dalej. Słuchajcie, ta lampa musi być spasowana idealnie tutaj. Jedna, z drugiej strony to samo. Też wszystko musi być to wszystko idealnie spasowane. Te plastiki sprawdzamy sobie, czy tutaj nie ma jakichś pourywanych, czy nie ma jakichś luzów. Cokolwiek, czy nie jest gdzieś coś popękane, pourywane, niedokręcone, gdzieś jakieś te zaczepy i tak dalej. Wszystko trzeba dotknąć ręką, wszystko najlepiej sprawdzić, tak jak mówię, 10-15 razy, ile będzie trzeba, tyle razy obejść ten motocykl, obejrzeć wszystkie te plastiki, wszystkie tutaj, czy nie brakuje tych śrub tutaj, każdej jednej. Zaglądamy sobie w te wnęki wszystkie, tutaj te kołki, czy czegoś tutaj nie brakuje tak samo. To wszystko jest bardzo drogie. Te śruby, na przykład jedna taka śrubka w serwisie kosztuje 20 zł. Jedna sztuka, więc gdyby ich brakowało kilka, to policzcie sobie, znowu generowałoby to kolejny wydatek. Następna, kolejna bardzo ważna rzecz. Sprawdzamy sobie lagi. Sprawdzamy sobie lagi na ewentualność wycieku z tych lag. Sprawdzamy sobie, czy tutaj nie ma śladów oleju, czy na przykład zakurzonego oleju. Jedna, druga laga.
Macamy sobie ręką, jeżeli jest ciemno na przykład, albo poświecić sobie czymś, ale to widać. Jeżeli byłby wyciek, tak jak tutaj mamy zawieszenie na przykład upside down, zobaczcie, nie widać nic, ani nie ma śladu oleju, czyli jest dobrze. Jeżeli byłby tutaj wyciek, a powiem Wam szczerze, że chyba w 90% motocykli przywiezionych szczególnie z Francji, popolicyjnych, te lagi ciekną. Oglądałem bardzo wiele tych motocykli i powiem Wam szczerze, naprawdę chyba w 7 na 10 albo w 8 na 10 albo jedna, albo druga laga ciekła. Także to będzie dobry pretekst do utargowania troszkę sceny, wiadomo. No bo trzeba kupić uszczelniacze, trzeba zrobić te lagi, trzeba dać komuś do naprawy, chyba że ewentualnie sami to ogarniemy. Także znowu następne koszty. Słuchajcie, następna sprawa. Tarcze hamulcowe. Sprawdzamy sobie tutaj, czy nie ma rantu na tarczy. Sprawdzamy klocki hamulcowe. Tutaj, jak widziałem w jednym z filmów u jednego blogera, powiedział, że nie ma tutaj prawa być luzu. Nie ma nic bardziej mylnego. To są tarcze pływające. I tutaj nie wiem, czy słyszycie, czy to było słychać. Musi być dosłownie pół milimetra luzu na tych tarczach. Czy tak samo w sporcie. Na tych tarczach musi być luz. Musi być luz. To są specjalnie zaprojektowane tarcze. Nazywają się właśnie dlatego pływające. Ten luz eliminuje się podczas hamowania. Po prostu przejedziemy kawałeczek i one już, kiedy się tylko lekko rozgrzeją, ten luz się eliminuje do zera i on praktycznie znika. Także to jest też bardzo ważna rzecz. Sprawdzamy sobie właśnie te tarcze tutaj. Sprawdzamy sobie klocki. Następna rzecz ewentualnie do zrzucania, utargowania troszkę sceny, bo koszt tarcz, jeżeli chcemy oryginalne mniej więcej, to jest 1000 zł i więcej. Także to nie są małe koszty, a możemy ewentualnie coś jeszcze z tego utargować. Także przednia tarcza. Sprawdzamy sobie tak samo tylnią tarczę. Tylnia tarcza akurat tutaj nie jest pływająca, także tutaj luzu <laughs> nie powinno być w ogóle. Sprawdzamy sobie tutaj, czy nie ma rantu. Sprawdzamy sobie klocki. Kolejną sprawą sprawdzamy sobie napęd w motocyklu. Słuchajcie, tutaj jest napęd akurat na łańcuch. W FJR-ce jest na wał, także tam napędu raczej nie sprawdzimy, chyba że podczas jazdy. Ale tutaj możemy sobie sprawdzić. I zaraz Wam pokażę, tylko wezmę sobie rękawiczkę.
Tak, i już jesteśmy z powrotem. Słuchajcie, sprawdzamy sobie napięcie łańcucha. Tutaj jest dość duże w R1C akurat. Powinno być około 4-4,5 cm w tym motocyklu, przynajmniej według serwisówki. Także tu jest mniej więcej ok. Ale ważną rzeczą jest sprawdzenie tutaj, czy łańcuch nie odchodzi nam od zębatki. Czy nie ma tutaj luzu. Jeżeli tutaj mamy luz, oznacza się, że łańcuch jest wtedy już rozciągnięty i nadaje się do wymiany. Sprawdzamy sobie zębatkę. Wystarczy się nachylić. Sprawdzamy zębatkę. Zobaczcie, tutaj zębatka jest jak najbardziej ok. Te zęby nie powinny być szpiczaste. W żaden sposób one nie powinny być szpiczaste. Powinny być takie tutaj właśnie na górze zaokrąglony ten szpic i powinny być dość wysokie te zęby. Jeżeli zęby są szpiczaste lub już są małe, czyli niskie w sensie, oznacza to, że jest zębatka do wymiany. Tutaj jak widzicie jest jak najbardziej ok. Od góry mamy praktycznie taką płaską powierzchnię, także zębatka jest ok. Tak, zdejmę sobie tylko rękawice i jedziemy dalej. Tak, słuchajcie, jeszcze tak samo bardzo ważną rzeczą sprawdzamy, tak jak mówiłem tam z przodu, tak i tutaj z tyłu. Sprawdzamy wszystkie tutaj te połączenia, wszystkie te spawy na łączeniu ramy. Każdy jeden element, jakieś tam niepokojące rzeczy, jeżeli widzimy, że gdzieś jakieś te spawy są dziwnie zrobione, jakoś tak po domowemu powiedzmy, to lepiej sobie odpuśćmy taki motocykl, bo to tylko robimy dla naszego bezpieczeństwa. Słuchajcie, zdejmujemy sobie najlepiej, można też fotel zdjąć. Jeden, drugi fotel. Ja tego już nie będę ściągał, pokażę Wam tylko tutaj mniej więcej o co chodzi. Tu mamy całą konstrukcję ramy. Sprawdzamy sobie, czy tutaj ewentualnie nie ma jakichś pęknięć, czy to wszystko mamy tutaj proste, czy tutaj nie jest jakoś popękane, spawane, cudowane i tak dalej. Także to jest też bardzo ważna rzecz. Ściągnąć fotele to jest dosłownie 2 minuty. Także tutaj też pod fotelem jest goła rama, można to sprawdzić. Tak samo jak i w tym motocyklu. Przechodzimy sobie, ściągamy sobie fotel i oglądamy sobie tą ramę. No ja tutaj może nawet ściągnę fotel, także zaraz sobie tutaj zobaczymy u mnie. Tak i słuchajcie, sprawdzamy sobie, widzicie, tutaj wszystko mamy na wierzchu. Wszystko, ramę całą mamy na wierzchu, także sprawdzamy sobie tutaj każdy jeden element. Tutaj w szczególności, jeżeli był przewrócony motocykl, bardzo duże szanse, że ten ogon się odłamał albo że pękł. Także sprawdzamy sobie tutaj wszystkie te spawy. Wszystkie z jednej, jak i z drugiej strony. Przechodzimy, sprawdzamy tutaj. Każdy jeden tutaj element sprawdzamy.
Słuchajcie, musi być wszystko idealnie praktycznie. Nie może tutaj być jakichś dziwnych, niepokojących spawów, jakichś, tak jak mówiłem wcześniej, spawów takich domowych, że tak powiem. Wszystko to musi być praktycznie zrobione fabrycznie. Zaglądamy sobie w każde jedno miejsce, w każdą jedną dziurkę, choćby najmniejszą, żeby to później nie żałować i nie okazało się w domu, jak już zajedziemy tym naszym kochanym pierwszym motocyklem, czy kolejnym nowym motocyklem, że coś jest nie tak. Także sprawdzamy sobie w każdym jednym motocyklu. Macie tutaj tak samo te odboje, te spawy, wszystkie te łączenia i tak dalej. Tak jak widzicie, tutaj są też te odboje. W każdym jednym motocyklu mamy te ograniczniki skrętu. Jeżeli motocykl był przewrócony, jest duże prawdopodobieństwo, że właśnie te ograniczniki albo będą urwane, albo będą zmiażdżone, albo będą w jakiś sposób tam uszkodzone. Także tak ogólnie to chyba byłoby na tyle. Jeszcze Wam powiem na koniec, jeżeli już mamy to wszystko ogarnięte, wszystko żeśmy obejrzeli, każdą jedną szparkę przejrzeliśmy, posłuchaliśmy tego silnika, czy wszystko jest ok, zanim kupimy, zanim zapłacimy za ten motocykl, warto było się przewieźć tym motocyklem. Warto by się było przewieźć z tego względu, że żeby po prostu sprawdzić, jak ten motocykl jeździ, czy skrzynia biegów pracuje prawidłowo, czy te biegi wchodzą miękko, czy czasami nie wyskakują te biegi. Nie bójcie się na rozgrzanym tym motocyklu przejechać nim troszkę szybciej, troszkę gdzieś powiedzmy na drugim biegu odkręcić mocniej, żeby sprawdzić, czy on po prostu nie wyskakuje, bo no to jest taka przypadłość motocykli, że jeżeli były katowane, jeżeli ktoś się nad nimi znęcał, to ta skrzynia biegów no bywa różnie, bywa bardzo często, że przeważnie dwójka, drugi bieg wyskakuje. Także nie bójcie się na drugim biegu odkręcić trochę mocniej do tych 7-8 tysięcy obrotów, nawet i 9, kawalon tego gdzieś tam przegonić i sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Jeżeli to wszystko sprawdziliście, jeżeli motocykl pracuje prawidłowo, jeżeli te biegi nie wyskakują, jeżeli ten silnik chodzi powiedzmy w miarę równo, jeżeli nie dobiegają jakieś dźwięki dziwne z silnika, no to pozostaje Wam chyba tylko pogratulować zakupu nowego motocykla, z którego cieszcie się i bawcie się nim na wiosnę, która już właśnie nadchodzi. Także chyba to będzie tyle. Na pewno o czymś zapomniałem, ale to najwyżej <laughs> jeszcze dopiszę w komentarzu. Także na razie dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Lewa w górę, trzymajcie się. Życzę wszystkim bezpiecznego sezonu 2020 i każdego kolejnego. I tyle. Lewa w górę. Trzymajcie się, hej.